Dzień dobry! Cześć kochani! Witajcie w moim mini maxi wtorku. Mamy wtoreczek, znaczy wy macie wtoreczek, ja mam poniedziałek i przed sekundą dosłownie nagrałam dla Was filmik z rozdaniem, także mam nadzieję, że bierzecie udział. No bo ja jeszcze nie wiem, czy bierzecie udział, <laughs> bo jeszcze go nawet nie wstawiłam. <laughs> Ale tak jak powiedziałam, siedzę i patrzę na te zajebistości, które stworzyłam i bardzo się cieszę, bardzo, naprawdę jest mi mega, mega, mega fajnie, że udało się to w końcu skończyć, bo już właśnie mówiłam ostatnio Mimi, że jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę, bo ja nie umiem lekko, nie umiem łatwo. I wiecie, i tak jak widziałyście, jak wyglądał mój boks bajkowy, ile tam było rzeczy do zrobienia, ile tych cyferek do wstawienia i tak dalej, no to ja sobie musiałam tutaj też tak utrudnić i no zrobiłam jeden z boksów taki edukacyjny, <laughs> można powiedzieć, trochę. Może nie aż tak bardzo, ale generalnie taki, że zawarłam w nim trochę wiedzy, więc no, sprawdzenie tego wszystkiego zajęło mi trochę czasu, także będzie to coś zupełnie innego. To będzie jeszcze coś zupełnie innego niż ten boks, który macie z naleśnikarnią. Także no, jak jeszcze nie wzięliście udziału, to zapraszam Was do wczorajszego filmiku i pod filmikiem można zostawiać komentarze z Waszymi typami, na jaki temat będzie ten boks i ten drugi boks i ten zestaw różnych rzeczy. <laughs> Jaki będzie temat przewodni? Bo będzie jeden. Tak, nie wiem, czy to powiedziałam w zeszłym filmiku, ale będzie jeden. Dobra, do brzegu Monia. Dzisiaj zajmujemy się oczywiście, jak przy mini maxi wtorku, czterema rzeczami, tak? Dobrze mówię? Albo pięcioma. <laughs> Nie wiem, już się pogubiłam. Mamy nasze koszty roczne, mamy Lego, mamy wyścig po kasę, mamy bajkowy boks i mamy mini wyzwanka, czyli 5. Słuchajcie, 5 rzeczy rozmnożyły się. Na początku były koszty roczne i mini wyzwanka, a tutaj tak się rozejszło. I słuchajcie, zwrot akcji wygląda następująco. Jak już mówiłam, tu idzie 50 zł, jak i tydzień temu, ale okazuje się, 18 dzisiaj, nie? Tak naprawdę. <laughs> Czy 17? A nie, 17 dzisiaj. A dobra, nieważne. Plus 50 to jest 200 zł. Że słuchajcie, przegląd gazowy podrożał o 50 zł. I nie zapłacę za niego 150, tylko 200. Dobrze, że się wzięłam, zapytałam, bo no, to byłaby niespodzianka, a że przegląd mam w piątek, I tutaj też sobie poprawię, że do 21 marca mamy przegląd gazowy. No, to się okazało, że dzisiaj koszty roczne rozchodzą się właśnie w takim tempie, ale wiecie, jaki jest plus? Że ja tą 50 miałam rozmienioną na dychy i te dychy zostały i będą na czwartek. Hihi. Wiecie, jak się cieszę? <laughs> Słyszycie? <laughs> Słyszycie, jak się cieszę. Dobra, i teraz tak. Jeśli chodzi o Lego, o wyścig po kasę i bajkowy boks, to ja tutaj mam stówę. Uwaga, będzie głośno. Znowu, tak jak w zeszłym tygodniu, mam stówkę. I teraz zaczniemy sobie od Lego, tak jak w zeszłym tygodniu. I w tym tygodniu położę tak, żebyście widzieli dół. <laughs> I rzucimy sobie dwa razy do Lego trójeczka. Gdzie mam niebieski długopisik tu? I to jest znowu ten on. I ten on. Ten on. Może ja go sobie położę tutaj, słuchajcie. Tak będziemy te boczki też załadowywać. Tutaj już bym chciała takie bardziej proste, a nie takie kombinacje. I tu jest 12. 4, 1, 6 i 1. To jest 12, żebym nie zapomniała. I czwórka, czyli ten. I tego sobie w takim razie położymy może tu. O kurde, tu dużo jest. Bo on będzie tak obrócony, to może nie. To może sobie go położymy tu. 4, 7, 5 i 0. Albo tu. 1, 2, 5, 1. To jest ile? To jest 9? Dobrze mówię? 9. Dobra. 9 plus 9. Dobra, i znowu to jest 21. Poczekajcie, może spróbujemy. Dwójka, ten. Coś mniejszego takiego, wiecie, niekoniecznie z bardzo dużą ilością oczek. Chyba że mi się to nie uda w ciągu, wiecie, <laughs> minuty. O. Właśnie przed chwilą mówiłam, że drukowałam dla siebie te pliki nowe przez 2 godziny, bo drukarka nie chciała działać. A teraz mnie właśnie irytuje. Także przepraszam Was za drukarkę w tle. Tak. Masakra. Dobra, tu mam 2, 0, 1 i 3. To zrobimy sobie tak. Tutaj zrobimy sobie kolejnego wypustka. 2, 0, 1 i 3 to jest 6. Bardzo Was przepraszam za tą drukarkę. Ale tak jak to chyba Asia ostatnio stwierdziła, w tle się toczy życie. <laughs> Także życie mojej drukarki się w tle toczy i jeszcze sobie przywaliłam w nos, żeby nie było gorzej. Dobra, czyli 27 wrzucamy sobie do naszego słoiczka na Lego. 26, bo złotówka mi spadła.
Ja chyba naprawdę sobie zrobię taki bingo na zasadzie trąciłam stojak, coś mi spadło, nie mogę znaleźć drobnych, <laughs> chociaż widzicie te drobne. Czy wy widzicie te drobne? Wiecie, skąd one się wzięły? Przyszłam do pracy i tej mojej kumpeli, której kiedyś Wam mówiłam, że podarowałam ten, Jezus, jak to się nazywa? No, binderek. Mówię, czy ty przypadkiem nie masz jakichś drobnych, chociaż z 10 złotych w złotówkach? A ona, a wiesz co? A tu mam taki słoiczek, ja sobie tam wrzucam wszystkie jedynki, dwójki, piątki. No właśnie wczoraj liczyłam i tam jest chyba stówa. I ja takie wielkie oczy, daj, <laughs> daj, jak nie potrzebujesz, to daj. No i oczywiście, że mi dała. Także mam rozmienione stówę i później jeszcze mi dołożyła jakieś drobne typu 10, 20, także jest super, naprawdę jest super. Myślę, że na 3-4 dni starczy. <laughs> Dobra. Nasz wyścig po kasę, tydzień trzeci. Już sobie tutaj robię porządek i dwie kosteczki. No, także póki co, i to było, aha, dobra, to jest jedna rzecz, którą miałam wam powiedzieć, drugą rzecz miałam wam jeszcze Mam jeszcze jedną kostkę. Drugą rzeczą, którą miałam Wam powiedzieć, to to oprócz tego, że właśnie w piątek wymieniłam sobie drobne i już posiadam drobne, to to, że w piątek po nagraniu filmu, jakby to ładnie powiedzieć, żeby nie przekląć, chociaż nie wiem, czy się da, ale zajechałam się, żeby nie było, małym i następnym palcem od małego, nie wiem, czy serdeczny jest też na stopie, ale czwartym palcem na stopie w stół. I wprawdzie nie są złamane, <laughs> bo już miałam te palce połamane, więc wiem, jak to jest, jak jest mieć połamane palce, ale no, jeden mi wskoczył później, więc był wybity i generalnie mam tak zdarte te palce, że ledwo chodzę od piątku. I miałam Wam nawet napisać posta, ale stwierdziłam, że nie będę robić żali posta o tym, że od piątku doliczam sobie 5 zł za każdy dzień, nieważne ile przeszłam, bo w piątek ledwo założyłam buty, chciałam Wam powiedzieć. Także w sobotę zresztą też nie było lepiej. Wczoraj już jako tako, dzisiaj okej, ale no bolały mnie tak, że zobaczyłam po prostu wszystkie, wszystkie możliwe gwiazdy. No, także przez kilka dni olałam kroki i cieszyłam się z każdego, który zrobiłam. Wprawdzie po domu, wiecie, na bosaka, no to takie 2000 gdzieś tam przy sprzątaniu i w ogóle. Ale nie chodźcie na bosaka po domu szybko. Nie ganiajcie się z kotem szybko koło stołu, polecam. <laughs> Wróćmy do naszego wyścigu po kasę i mamy piątkę i szóstkę.
No. I wiecie, co jest najlepsze? Że jak napisałam to mojemu mężowi, to on jedyne co zrobił, to znowu <laughs> połamałaś? Nie, chyba wybiłam. To dobrze, że nie połamane. Uważaj, Moniśka. No, tak. <laughs> Bo ja generalnie tego małego palca, dokładnie tego samego, miałam złamanego pierwszy raz chyba z 15 lat temu, w noc przed Wigilią sobie złamałam. I pojechałam jeszcze wtedy, tata mnie zawoził na pogotowie i pan z pogotowia mi powiedział, że przecież tego się nie składa, więc po co ja tutaj przyjechałam, a wiecie, ja zaryczana, tak mnie to bolało wtedy niemiłosiernie. I siny i w ogóle ja w buta nie mogłam włożyć tej stopy. Będzie gdzie rozmieniać. Czekajcie, to może ja sobie ułatwię trochę życie i zrobię tak. Później będzie do wymianki. I to był pierwszy raz. Wtedy mi powiedział nie chodzić, <laughs> więc nie chodziłam. Drugi raz przywaliłam sobie, już mieszkając sama i wtedy połamałam sobie palca obok. Potem sobie połamałam palca z drugiej stopy, a chyba ze 3 lata temu tak przyrąbałam nasze łóżko, że połamałam sobie 2 palce. <laughs> Także generalnie nie polecam ADHD, nie polecam łamania sobie palców u stóp. Nic fajnego. Dobra. Skończ, Monia, już gadać. Lecimy. Dobrze. I tu mamy 2 złote. Monia, oddaj sobie. Znaczy Monia, wisisz sobie 2 złote. Oddawamy 2 złote w takim razie. I nie wiem, ile nam zostało, ale bierzemy kostkę, tym razem ósemkę. Trafiłam. Ósemeczkę. Nie, dziesiątkę. Kurde, ja mam tu 10 kopert. No, nie trafiłam. Widzicie, ale ósemka mi się przyda jeszcze do krasnali, jeśli mi się trafią krasnale. I tu jest dziesiątka. Dobra. I mamy 6, bo kropeczka jest na dole, więc to jest szóstka. I szóstka to są misie. No i może tak, no może skoro my tu już jesteśmy, wiecie, <clears throat> na tym etapie, że trzeba coś zrobić więcej, nie? No to wrzućmy 20. Wprawdzie drobnymi, ale potem będzie gdzie wymieniać. Jeszcze raz to powiem. 5, 6, 7, 9, 10, 15 i 20. O, super. Potem sobie to wszystko powymieniam. Może niekoniecznie jeszcze raz, jak trafię misia, to zrobię 20, nie? Pomimo tego, że tam jest jeszcze 20, ale wiecie, chociaż ten pierwszy raz. Raz będzie największa, a później <laughs> będzie, wiecie, 49. Kurde. Mam nadzieję, że misiu się trafi jeszcze raz i zrobimy coś powyżej 50, żeby można było wymienić. Czwóreczka. Mamy Jasia Małgosię i dwunastkę potrzebujemy. Jasia Małgosię, wiecie o co chodzi, nie? <laughs> Dwunastka. I co mamy dzisiaj? 6. 6 będzie liczbą dnia dzisiejszego.
6, czyli gumisie. No to może gumisie, to może na fioletowo, nie? One były chyba fioletowe. Były fioletowe, czy mi się wydaje? <laughs> Ja nie pamiętam większości bajek, niestety. Dobra, może te piątki wystawię na jakieś grubsze rzeczy. A tu wezmę drobne. I mamy 6. I tu mamy plus 6. Później sobie dopiszę daty. Dobra, dziesiątka. Dwójka. Co mamy pod dwójką, bo już nie pamiętam. Pod dwójką mamy... Aha. <laughs> I zaraz możemy nie mieć pieniędzy. <laughs> Zaraz możemy nie mieć pieniędzy. Dobra. Które pole? Czwarte. Zdrapeczkowacz. Chodź. Raz, dwa, trzy, cztery. <laughs> Tak. Jak miałam pieniądze i chciałam tu wrzucić 20, to wypadały mi dziesiątki. A jak mam mniej, to mi wypadają dwudziestki. Bardzo logiczne, nie? 10, 12, 14, 15, 16, 17, 18 i 20. Trzeba było nie rumakować z misiem, nie? Ale jest 80 już. Jeszcze chwilę, będzie stówka. 0, czyli dziesiątka. I co my mamy pod tą dziesiątką? A, dalmatyńczyki. Dalmatyńczyki nasze. Krzyżówka mi coś dawno nie wypadła. Zazdraszczam zgubie, bo zgubie bardzo często wypada krzyżówka. Dobra, i ostatnio była dwójka, o ile dobrze pamiętam. Tak. I dwa pola od dwójki, czyli raz, dwa. 15. Czy ja w ogóle mam 15 jeszcze? Jak obstawiacie? Czy tu jest 15 zł? Jesus, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 10, 14. <laughs> Ja po prostu nie wierzę. 14 zł. No dobrze. To 14 it is. Czekajcie, gdzieś tutaj mam mojego tego, jak on się nazywa? Jednorożca mojego. Dobra, to tak sobie zrobimy 18,03 plus 14 i to jest 30. Jedyny plus, że jest na równo. I wisimy. I drugi plus, że wiszę sobie tylko złotówkę. Wisisz sobie złotówkę. Dobrze. Tu nic nie było, tu nic nie było, tu nic nie było. Ja w ogóle marca nie tknęłam jeszcze, nie? To jest w ogóle, znaczy tknęłam coś tam. Ile ja tych kwiatków zaznaczyłam? Jeden? Jeden. Jednego w sensie, nie? Po polsku jednego kwiatka.
Dobra, tutaj dorzuciłam 6 zł. No, dzisiaj to było bardzo szybkie. 15, 20 i 20 i poszło. No dobrze, no ale powiedzmy odłożone, najważniejsze. Dobra, to była dwójeczka, tu nic nie ma, tu nic nie ma. Dorzucimy naszą krzyżówkę. To będę musiała szybko rozmienić po tym live'ie, chciałam powiedzieć. <laughs> Po tym... Boże, po czym? No wiecie, po tym filmie. Dobra, czekajcie, zrobimy tak. Tacuszka tu, ta tacuszka tu, kasiora. Oczywiście stówka, jak to ostatnio. Dwie dychy nie rozmieniałam. Liczę na to, że świnia dostanie dwie dychy. Albo sobie rozmienię w boksie bajkowym, bo wiem, że tam jest na pewno 20 do rozmienienia. Także luz. Dobra, i lecimy z naszymi wyzwankami. Nie pamiętam, jak one leżały ostatnio, ale chyba nie tak. Chyba nie tak. Dobra. Ale to dzisiaj będzie krótki filmik, słuchajcie, przez te <laughs> chyba że teraz będę rzucać złotówki same na przykład i dwójki. No dobra. To lecimy. Mamy 6 wyzwanek, jakby ktoś był nowy w mini wyzwankach. 6 wyzwanek, każde z nich zbiera sobie określone rzeczy. Tutaj sobie rzucamy kostką, tutaj są dwójki, tu są dwójki, tu rzuty kostką, tu są dwójki, a tu są u świnek piątki. Świnki są z nami już jakieś 18 tygodni, więc <laughs> nie no, żartuję, ale no długo są z nami świnki bardzo i warto by było, żeby się świnki już skończyły, więc mam nadzieję, że dzisiaj te 4 ostatnie wyrzucę, 4 szóstki i po wyrzuceniu oczywiście odpowiedniego pola, czyli jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórkę, piątkę, szóstkę, dorzucam odpowiednią kwotę do koperty. Każda koperta później będzie miała swoje cele, które będziemy nadawać tymże pieniądzom na koniec miesiąca, czyli już niedługo, za 2 tygodnie. Dobra, lecimy. Trójeczka. I trójeczka to są 2 złote. To jest wyzwanko od Zguby, ze Zgubić Budżet. Jedynka, czyli rzucamy kostką. 6. To jest moje wyzwanie na Dzień Kobiet do pobrania na mojej karcie posty, w razie czego. Potem mamy jeszcze raz jedynkę, jeszcze raz rzucamy kostką, 5. No, ono chcieć dużo pieniędzy. <laughs> 2. To jest wyzwanie od Justyny z budżetu Justyny. Szósteczka. No i jest świnia. Świnia była u Cholinka, u Moni naszej. Monia, tak w ogóle, jeśli to oglądasz, czekamy na Ciebie, kochana. Dwójeczka, czyli jeszcze raz Justyna. Wiemy, że masz dużo pracy, ale czekamy na Ciebie, misiu. Czekamy. I mamy księżycowe marzenie. Może dzisiaj sobie wezmę jakiś taki... Co ja sobie wezmę? Czerwony może. Żeby tutaj było widać. Oho. <clears throat> <clears throat> I to jest dwójka. I piątka jeszcze raz. To jest kolejna dwójka. Dobrze. I szóstka, czyli 5 złotych. Dobra, to już sobie skreślę tym samym, nie chce mi się już, wiecie, brać dwójka. Może być tak, nie? I czwórka w końcu. To są też moje koty. 5 koty były na walentynki i też są w karcie posty do pobrania. Szóstka. Przedostatnia świnia. <laughs> Przedostatnia świnia. Jezu, jak ta świnia się skończy, to 175 zł będzie. Czwórka, czyli rzucamy kostką i jest jedynka. I jedynka. Rzucamy kostką i jest 2 złote. Tutaj już niech będzie tak ładnie, wszystko w jednym kolorze. 2 złote. I trójka. 2 złote. Dobrze. Jak obstawiacie, uda się coś dzisiaj skończyć? Dwójeczka. Ja mam nadzieję, że chociaż to. I chociaż świnie. I dwójeczka. Szybka manifestacja. <laughs> Dobra, to mamy. Później sobie oczywiście będę to wymieniać już poza kadrem, żeby Wam nie smęcić wymiankami. Tu mamy 2, 4, 6, 8 razy 3, 24 złote odłożone. Dobra, i teraz <clears throat> zobaczmy, czy my tu jeszcze mamy jakieś zimówki. Czekajcie, bo to jest z tej strony. Czy my tu mamy jakieś zimówki jeszcze, żeby się ich, że tak powiem, brzydko pozbyć? Czy jeszcze coś od Justy mam? Nie. Więc może... Kurde, chciałabym od Kasi, ale Kasi są ewidentnie narzucanie kostką. To może pączuszki zrobimy od Mimi. Zrobimy pączuszki od Mimi i jeden pączuszek to będą 2 złote. Dobra. I lecimy dalej. 6. A, jest! Jest świnia! Mamy to! Mamy 175 zł w mini wyzwanku. To było ostatnie tak duże mini wyzwanie, które zrobiłam. Naprawdę, obiecywam Wam. Więcej już takich nie wyprodukuję. Czekajcie, skreślę tą ostatnią świnię. Jezu! Ding, ding, ding! 175 zł, czajcie to. Zguba, sorry, ale chyba wygrałam. <laughs> Mamy ze Zgubką taki challenge sobie zrobiłyśmy, założyłyśmy się, która z nas więcej wyzwanek ukończy w tym miesiącu i za wyższą kwotę, więc sorry Zgubcia. <laughs> Dobra, to jest od Ewci z Budżet od Serca. Dobra, lecimy, czwóreczka, czyli moje koty, 5 zł znowu. Dobrze, to im damy 5 zł.
Znaczy, no, jak nie wygram, to nie wygram, wiecie, no. Nic się złego nie stanie. 5, ale motywacja jest spoko. Dobra, 2 złote. Sorry, nie chcę mi się malować tych donucików. Mam nadzieję, Mimi, że mi to wybaczysz. Trójka, czyli 2 złote. Dobrze, i dalej mamy piątkę. 2 złote. Jeszcze tylko 2. Chciałam tylko zaznaczyć księżyce, że macie jeszcze tylko 2 pola. Dwójka. Więc zapraszam do kończenia się. <laughs> Jedynka. I co nam jedynka? Jedynka grubo idzie. Piątka. Same wysokie kwoty oprócz tej dwójki. Czwórka. Czyli znowu ja. 4 złote. Ostatnio widziałam, że u Was też dużo moje wyzwania koszą, więc no cóż, u mnie też muszą, nie? Szóstka. To 4 złote damy Ewie. No i już tutaj dużo nie zostało, więc 3, 4. Więc nie wiem, czy coś tu jeszcze dzisiaj uda się skończyć, ale grajmy. Czwórka i szóstka. Koty, tak, koty wiedzą, że koty potrzebują. Koty to wiedzą. Dobra, chodź tu. Tu jest złotówka. I czwórka, czyli jednak coś dzisiaj jeszcze skończę. 2 złote. No dobrze, super. 2 złote do kotów. I zobaczmy, ile tu mamy, bo tam wiedziałam, ile mamy. Raz, 2, 3, 4, 5, 10, 15, 16, 18, 20, 22, 23 złote dzisiaj zgarnęły koty. 23, oprócz tego mają 50, czyli 73, 75, 82 złote, naprawdę? Czekajcie, jeszcze raz. Jeszcze raz to policzymy. 50, 60, 72, 4, 6, 8, 82 złote. No nie chcę wyjść inaczej. Zajebiście. <laughs> 82 złote. Je! I trzecie wyzwanko skończone. Ding, ding, ding. Dobrze, to teraz mogę dać od Kasi świneczki. Świneczki będą miały rzut kostką. Kasia z Blooming Fern Project. Dobra, mamy 3 złote. I co? Do szóstki, do Ewy. Idealnie, zobaczcie. Miała być następna, miała być trójeczka i mamy 3 złote. I koniec. I tutaj nam się udało dzisiaj odłożyć 12 złotych. 12 złotych do kawki od Ewy. Potem mamy kolejne 6 do księżycowego marzenia i księżycowe marzenie potrzebuje jeszcze tylko 2 księżyców, bo teoretycznie Justynka zrobiła to tak, że to jest ostatni księżyc, ale ja zawsze zaznaczam też ten. Bo czemu nie? Kasia jeszcze nic nie dostała. Zgubka dostała 6 złotych dzisiaj.
Moje kobiece wyzwanie dostało 18, też grubo. Dobrze. I Mimi dostała 4 złote, czyli dwa pączuszki już mamy. No i słuchajcie, trzy wyzwania skończone i to dwa na takie grube kwoty. Bardzo, bardzo mnie to cieszy, zwłaszcza że tak, to miało być prezent dla Miśka, ale zobaczymy, jak mi pójdzie właśnie z tymi wszystkimi kocimi rzeczami w tym miesiącu, no bo chciałabym na tą siatkę mieć chociaż 2200, chociaż 2200, a w tej chwili tam jest 1200 niecałe. Tak typowo już w tym, wiecie, w kaczuszkach, tak pokazuję, bo tam kaczuszki stoją. <laughs> Więc chciałabym z tych wszystkich rzeczy typu gry, zdrapki kocie, chociaż gry kocie, nie wiem, czy gry kocie ma. Aha, tą zdrapkę od Izy, tą tęczową chciałam przeznaczyć na kota. Zdrapki, może jeszcze coś z naleśnikarni się uda skończyć. Właśnie mini wyzwanka i prawdopodobnie to też będzie. To nie, bo to jest takie typowo kobiece, więc to będzie pewnie na moje babskie rzeczy, ale no świnia to też zwierzę. <laughs> Gdybyśmy mieli świnkę, to też byśmy ją trzymali w domu pewnie, bo byłaby to taka świnka miniaturka, one są takie słodziaszcze, te małe świneczki i ona też by wychodziła na taras, więc potrzebowałaby siateczki. <laughs> Takie mam usprawiedliwienie dlatego, żeby nie dać tych pieniędzy mojemu mężowi, tylko dać je na kota, ale no właśnie chciałabym temu mojemu mężowi odjąć troszkę, wiecie, z barków mu zdjąć, żeby mniej potrzebował on dołożyć na tą siatkę, także tak myślę, że one sobie wylądują u kota. U kota w kategorii. No dobrze, dzisiaj faktycznie w miarę szybko, jak na mnie to bardzo szybko, 26 minut, 27, a właśnie wybija, więc no mam nadzieję, że dobrze się i tak bawiłyście ze mną na tym krótkim filmiku. Jak widzicie, dużo drobnych robi robotę, szybko wszystko sprawnie idzie, nie trzeba nic rozmieniać. I mam nadzieję, że tak już zostanie i że w następnym filmie, w którym będziemy rozkładać pieniądze, czyli w czwartek, bo jutro będzie film z moimi nowymi boksami. W czwartek będzie prosto, szybko i na temat, chociaż nie będzie szybko, <laughs> oj, nie będzie szybko chyba. <laughs> Chyba, to z naciskiem na chyba, bo mam tam wielce plany życiowe, przepraszam, wielce plany życiowe wobec tych moich nowych wymysłów, które poczyniłam, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. No i cóż, i zapraszam Was na te wszystkie filmiki, w tym tygodniu będzie ich dużo, mam nadzieję, że sobie będziecie z radością i z uśmiechem oglądać, bo mnie bardzo cieszą wszystkie filmiki, wszystkie komentarze, wszystkie filmiki też mnie cieszą, bardzo lubię Wasze filmiki oglądać, ale cieszą mnie bardzo komentarze, w których piszecie, że poprawiłam Wam humor, że Słoneczko w pochmurny dzień. Tak to ja staram się, <laughs> jak to pisałam i ostatnio, ja jestem full-time optymistka i generalnie staram się zarażać tym innych ludzi. Także moje nowe boksy też trochę pod to będą podyktowane, że będą zarażać innych ludzi optymizmem i będą fajne. Dobra, nie dokończę tej myśli, którą chciałam powiedzieć, <laughs> bo za dużo bym zdradziła. Dobra, słuchajcie, to wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam pięknie, życzę Wam cudownego dnia i mam nadzieję, że będziecie dzisiaj mieć taką piękną pogodę, jak ja w ten poniedziałek. Nie wiem, jaka będzie jutro, <laughs> w sensie wtedy, kiedy Wy oglądacie, ale dzisiaj w poniedziałeczek jest piękna pogoda, świeci takie słońce, że aż szkoda, że mnie tak napierdziela ta noga, że nigdzie nie pójdę. <laughs> Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, buziaki, pa!